Tak. Sprawdź to. dwa tysiące piętnaście S.U.Nrap, yo! Jestem drzewem. Jestem drzewem. Jestem drzewem. Jestem drzewem, żadna deska mi nie straszna, z kwiatka na kwiatek, kwiatek pierdolona ważka. Czemu ta każda laska jest dechą w naszej podstawówce? Tylko nauczycielka ma cycki jak bombowce. Chciałbym je polizać, wsadzić nie mojego kolca. Tylko szkoda, że nie mam chuj małego bolca. Jestem tak popierdolony, że już nie dostaję pierdolca. To pierdolec dostaje mnie, yo! To był właśnie sam dwa tysiące piętnaście. No, jestem drzewem! A teraz El Nino, yo!
Jestem drzewem, żadna deska mi nie straszna, bułka z dżemem albo z mleczkiem kaszka, to jest kolejna gimbazy fraszka. Wbijam na drzewo, tu S.U.Nrap i Deutsch.
El Nino, co ty pieprzysz? Do nas dojdź!
Idziemy nowe drzewo na kolejną dechę, staniki niepotrzebne, ma na cyckach krechę, czy tam seks lalki, mamy swoją dechę, która lubi mieć uciechę.
Yo!
Jestem dendrologiem, pukam wszystkie deski, tylko daj mi gumkę, mam w chuju drzazgi bez nich. Jestem drzewem, bo jestem deski ojcem, nagrywamy bity wraz z pierdolonym Deutschem.
Yo! Jestem dechą, drzewem. <laughs> Jestem drzewem. Sprawdź.